Siema internet, z tej strony Shaman z ekipy To ja go tnę. Po drugiej stronie kamery Bart, siemasz Bart.
Siema.
Zapraszam Was na kolejny odcinek warsztatu mechanicznego Sztuka Wojny. Dzisiaj ze mną w studiu jest Szymon, jeden z naszych patronów. Świetne źródło pomysłów, sadawka idei, z której czerpiemy, który bardzo często wspiera nas, podrzuca nam ciekawe idee, ciekawe rozwiązania i tak naprawdę to dzięki niemu powstał warsztat mechaniczny. Cześć.
Cześć.
No co, o czym dzisiaj będziemy gadać, Szymonie?
Dziś będziemy dalej kontynuować nasze rozważania na temat sztuki wojny i opowiemy sobie trochę o tym, jakie elementy powinna mieć dobrze przygotowana, dobrze zaprojektowana walka. Z czego się składa, o czym należy pamiętać. Będziemy mówić oczywiście z perspektywy gry Dungeons and Dragons, ale to są porady bardzo ogólne. Można je zastosować w dowolnym świecie fantasy, w dowolnej grze.
Tak jest. Dobra, od czego zaczynamy? Jaka jest twoja pierwsza idea? Czym chciałbyś się podzielić?
Wypisałem sobie parę elementów, które wydaje mi się trzeba wziąć pod uwagę, nad którymi trzeba się zastanowić, gdy projektujemy pojedynek. Pierwsza rzecz to w ogóle przeciwnicy. Z kim gracze mają się mierzyć? Kto stoi na ich drodze i jaki jest cel tych przeciwników? Bo też zakładam, że każda walka musi mieć jakiś cel. Ci przeciwnicy po coś stoją na drodze bohaterów.
To jest bardzo ważny element tworzenia żywego, istniejącego i działającego świata. Goblinów nie postawiamy na ścieżce czy w jakimś lochu, żeby tam sobie byli. Bandyci nie są bandytami, bo im się nudzi, bo nie mają co robić w wolnym czasie.
Tak.
Bandyci są, ponieważ ktoś najechał im wioskę, są biedni, nie mają co jeść, postanowili wyruszyć na szlak. Bandyci są, ponieważ to jest jedyne rozwiązanie w ich regionie, być bandytą, bo inaczej nie można się wyżywić. Bandyci są, ponieważ są z biednych rodzin, bandyci są, ponieważ ich ojcowie i dziadkowie też byli bandytami.
I na pewno bandyci nie atakują graczy po to, żeby dać się poćwiartować.
Tak jest. Bandyci myślą. Robin Hood był bandytą, mimo że nie był zły.
Dokładnie.
Bandyci mogą być dobrzy, to może być właśnie jakiś rycerz, jakiś książę, ktoś, komu odebrano ziemię i teraz chce się zemścić, odpłacić.
Dokładnie. Chodzi o to, że każdy przeciwnik ma jakiś cel. Jeśli ten cel w trakcie walki zostanie osiągnięty, to tak naprawdę dla tego przeciwnika walka się kończy. On będzie próbował się prawdopodobnie wycofać. Jeśli celem potwora jest zdobycie pożywienia, to jeśli któryś z graczy padnie, on jest go w stanie pochwycić, na przykład odciągnąć, dla niego walka się skończyła. Jeśli on chce ograbić gracza albo porwać przynajmniej część z nich, też walka się dla niego skończyła. Zazwyczaj żaden z potworów nie chce walczyć do śmierci tak naprawdę, bo ma inny plan.
Nie chce zginąć. Nie chce zginąć. Jeżeli potwór obserwuje, czy bandyta obserwuje <clears throat> graczy z zarośli, widzi, kurczę, są uzbrojeni po zęby, płytowe zbroje, topory, miecze, łuki.
A ja jestem sam.
Czarodziej, a ja jestem jeden, albo nas jest trzech, kurde, mamy tutaj sztachetę z gwoździem, no to może poczekamy na następną grupę wieśniaków.
Dokładnie.
Tak.
Gdy już jesteśmy przy przeciwnikach, W grze D&D istnieje taki element, na który trzeba zwrócić uwagę, który zwany jest ekonomią akcji. Czyli ta grupa, która może więcej rzeczy zrobić w trakcie tury, zazwyczaj ma przewagę. Wiemy, że według mechaniki każda postać może zrobić w ciągu jednej tury akcję, reakcję, akcję bonusową i ruch. I w momencie, im więcej mamy po prostu przeciwników po danej stronie, tym teoretycznie ta strona ma przewagę. Dlatego na przykład pojedynki z pojedynczym bossem, z pojedynczym potworem w D&D bardzo często są nudne.
I jest jeszcze jedna sprawa, to nie dotyczy tylko D&D, tak? Ponieważ może to być w Warhammerze, w Wiedźminie. Ten, kto ma więcej ruchów, ten wygrywa, ale jeszcze jest jedna sprawa, bo większość mistrzów gry może porównywać, robić jedynie taki balans. Suma punktów życia graczy kontra ten potwór, no mniej więcej równe, czyli równe szanse. Ataki graczy kontra atak potwora, no to też nie. I tak daje obrażenia, to dotyczy się wszystkiego. A tak naprawdę to, co mogą wasi gracze zrobić podczas tej jednej rundy, tak, bo mówimy o jednej rundzie, i to, co może zrobić potwór, jeżeli ma jeden atak, jest na straconej pozycji. Nawet jeżeli jest to atak, który może wyeliminować albo prawie wyeliminować gracza.
Tak, tak. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że chcieliśmy stworzyć emocjonujący pojedynek, postanowiliśmy, mamy graczy niskopoziomowych, postawiliśmy przed nim jakiegoś herszta bandytów. No rzeczywiście ma atak, gdzie może dwa razy ciąć, ale my akurat podczas tej tury mieliśmy pecha. Jako mistrz gry dwa razy nie trafiliśmy. Jak taka walka wygląda? Gracze po prostu okładają tego herszta bandytów, on nie trafił, oni okładają go kolejną turę i ten pojedynek, który miał być emocjonujący, herszt bandytów, który miał być jakimś tam wyzwaniem dla graczy, nagle staje się zupełnie niekompetentnym pionkiem.
Miękką fają jest.
Dokładnie. Dokładnie.
Nie robimy miękkich faj, słuchajcie.
Nie robimy.
Robimy twardzieli, którzy muszą wycisnąć z graczy pot i to jak najwięcej tego potu, tak żeby gracze po walce powiedzieli, kurczę, ale z nas goście, że daliśmy radę takiego dziada ubić. Ten koleś miał tyle ataków, miał takie bonusy, potrafi w nas rzucać szklankami z tego, czy talerzami w kuchni swojej, okładać nas na tyle sposobów, że ledwo żeśmy dali radę, ale to, że daliśmy radę, to znaczy, że jesteśmy gościem.
Tak, no i tak jak wspominałeś, nie liczą się tylko ataki, ale liczy się, co można zrobić. Gracze w grze D&D na przykład zdobywając kolejne poziomy, mogą też oprócz ataków nakładać często różne efekty, rzucać czary, oślepić przeciwnika, oślepić, tak, można oślepić przeciwnika, przewrócić, obezwładnić i tak dalej, i tak dalej.
To dotyczy się każdego systemu, nie?
Jeśli mamy czterech na przykład graczy, każdy z nich może spróbować jeden efekt taki nałożyć na przeciwnika. Jeśli mamy jednego tylko wroga i któryś z tych efektów wejdzie.
Na pewno jeden efekt wejdzie. Tak, i wtedy walka będzie wyglądała tak. 4 ataki graczy, 4 jakiekolwiek akcje. Twój świetny, niezniszczalny, niepokonany, który miał zgnoić ich, przemielić, boss nagle nic nie robi. Nie? 4 ataki gracz oślepiony, 4 ataki unieruchomiony, 4 ataki sparaliżowany, 4 ataki o, zaatakował, bo mu się udał rzut obronny, nie trafił, o i koniec.
Oślepiony. Tak. Dlatego Na przykład w grze D&D, jeśli chcemy rzeczywiście postawić jednego przeciwnika, to używajmy potworów legendarnych. Potwory legendarne jakby łamią tą ekonomię akcji standardową. One oprócz zwykłej akcji, reakcji i bonus akcji mają coś takiego jak akcje legendarne. To znaczy, że w ciągu tury mogą zrobić więcej niż zwykła istota. To ma w pewien sposób symulować to, jakby ten potwór był w zasadzie kilkoma potworami, które mogą w różnych turach atakować, ale on może zrobić więcej, on może stworzyć więcej zagrożenia. Bardzo często taki potwór legendarny ma też legendarną odporność. I nawet jeśli próbujemy na niego nałożyć efekt, jemu się nie uda rzut, to on może użyć tą legendarną odporność i ten rzut zanegować. Przez to jest zdecydowanie większym, bardziej emocjonującym wyzwaniem.
Poza tym pamiętajcie, że jeżeli nasyłacie na swoich graczy przeciwnika, który jest człowiekiem bądź jakąkolwiek rasą humanoidalną, on też ma atuty, on też ma któryś tam jakiś poziom. On też ma asy w rękawie, który mają twoi gracze. On też potrafi ich uspać, uśpić się mówi?
Uśpić.
Uspać? Jak się mówi, Bart?
Nie wiem.
Uspać bądź uśpić. On też potrafi ich zauroczyć, zaczarować, obezwładnić w jakikolwiek sposób i potrafi to, co twoi gracze potrafią robić, a możliwe, że potrafi lepiej.
Tak. I nawet rzeczywiście, jeśli może się okazać, że chcielibyśmy stworzyć przeciwnika, który będzie wyzwaniem dla graczy, ale akurat nasi gracze są niskiego poziomu, nie ma żadnego legendarnego potwora, na którego moglibyśmy rzucić, na naszą drużynę, to stwórzmy sobie po prostu takiego przeciwnika. Dodajmy akcje legendarne. My będziemy też w ramach warsztatu mechanicznego podpowiadać, jak takie dodatkowe akcje, takie powiedzmy akcje legendarne nawet dla niskopoziomowych przeciwników stworzyć, dodać, żeby walka była emocjonująca i ciekawa.
Jest jeszcze inny sposób, czyli akcje leża, tak? Czyli takie dodatkowy, tak, twój przeciwnik może być przygotowany na walkę, on jest w swoim środowisku, tak.
Akcje leży.
To jest potwór z bagien, który jest na bagnach, to jest drzewiec, który jest w lesie, to jest leszy, który damy tutaj Wiedźmina, tak? Leszy, który jest w lesie, on ma akcję swoje leża, tak? Las jest jego leżem, czyli przywołuje ptaki, wilki, tam zarośla, czy tam potrafi, tak?
Tak, tak. Dokładnie. Generalnie jednak standardowa walka będzie się toczyła między grupą poszukiwaczy przygód i grupą przeciwników.
Tak jest.
To jest tak naprawdę bardziej standardowa akcja i bardziej standardowa sytuacja i bezpieczniejsza.
I bezpieczniejsza. Bo nie jest niemożliwe, żeby sześciu koboldom wszystkie ataki się nie udały, tak?
Aczkolwiek musimy uważać, żeby nie odwrócić tego w drugą stronę, że nagle gracze są osaczeni przez całą masę przeciwników i teraz to, co wcześniej mówiliśmy o tym biednym wrogu, klepanym ze wszystkich stron, to nagle bohaterowie stają w tej sytuacji.
Jak robią się nagle biedni, biedni gracze.
Tu jest właśnie sztuka doboru właściwego przeciwnika. Jeśli zdecydujemy się na grupę, warto tą grupę zdywersyfikować. Walka, w której będą na przykład same koboldy walczące wręcz, będzie nudna.
Nudno.
Warto jakoś podzielić te role, że są atakujący wręcz, są wspierający z dystansu, albo na przykład łączyć różne potwory, które mogą robić jakieś kombosy.
I atakujący z dystansu.
Taki standardowy kombo to jest Często widzi się giganta ogniowego, który z piekielnym psem u boku podróżuje. Piekielny pies może zionąć ogniem, na który gigant jest niewrażliwy.
Mhm.
Więc gigant rusza do walki wręcz, bo w niej jest mistrzem, a w tym czasie wiąże walką paru przeciwników, a w tym czasie ten pies piekielny zionie ogniem na całą grupę. Nie przejmuje się, bo przecież jego pan nie dostanie żadnych obrażeń.
To jest to prawda. Natomiast odpowiedni dobór przeciwników to jest to, co robi dobry mistrz gry, znając swoją drużynę. Tak. Troszkę inaczej prowadzi się w jednostrzałach, kiedy masz nowych graczy pierwszy raz i widzisz, nie wiesz, co potrafią wyciągnąć swoimi postaciami, ile oni potrafią z nich wydobyć, jednocześnie nie manczkinując, bo to też jest inna sprawa, ale na ile on jest zdolny postawić się mojej grupie przeciwników, znaczy, albo oni razem tworzą drużynę, bo inaczej też jest drużyna, która zna się, tak? Gramy już 2 lata razem, ja wiem, co on potrafi, jego postać to, znamy się na pamięć, mamy taktykę, przeciwnicy do boju.
Tak.
I wtedy wiesz, co na nich dokładnie nasłać. A co innego, kiedy są nowi ludzie, musisz bardziej ostrożnie działać, a jednocześnie działać tak, żeby nie było nudno, bo zbyt łatwa walka jest nudna, a walki powinny być takie od średniej do bardzo ciężkiej w przypadku superbossa, tak? Gigant.
Tak. Wspominaliśmy o tym w odcinku o balansowaniu, jak to właściwie dobierać. Ale każdy system ma jakiś bestiariusz.
Tak.
Warto z tego bestiariusza korzystać jako mistrz gry i raz na jakiś czas sobie go otwierać, żeby nie utknąć nasyłając na drużynę ciągle tych samych przeciwników. Warto to dywersyfikować. Warto, nawet jeśli to nam do końca nie pasuje być może, warto nawet stawiać czasem potwory czy przeciwników, którzy na pierwszy rzut oka nie pasują do danej lokacji. Nie wiem, nagle na dalekiej północy, która teoretycznie jest skuta zimą i tam głównie giganty lodowe mieszkają, może tam właśnie dać tego giganta ogniowego czy jakiegoś innego, który gdzie na pierwszy rzut oka gracze powiedzą, o co chodzi, no ale za tym może kryć się jakaś zahaczka, jakaś ciekawsza historia, a tobie mistrzowi gry pozwoli przerwać nudę wprowadzenia tych samych walk.
Bohaterowie będą zaskoczeni, będą musieli improwizować. Ale z drugiej strony fajnie jest, kiedy na graczy robisz ekspertami w walce z kimś tam, tak? Łowcy, zabójcy smoków. Tak?
Na przykład zabójcy trolli.
To jest drużyna, która poluje tylko i wyłącznie na smoki, na wampiry, na trolle, na coś tam. I oni mają taktykę dostosowaną. Tak, widzimy smoka, wchodzimy do jego leża, ty to, ty to, ty to.
Tak.
Ale nagle nasyłasz na nich przeciwnika o 100% z drugiej strony, 180 stopni go obracasz, zupełnie inny rodzaj przeciwnika i wtedy oni muszą dostosować swoje umiejętności, przedmioty, czary do tej nowej sytuacji. I jak sobie poradzą?
Ciekawy pomysł mi przyszedł do głowy.
Drużyna, która jest właśnie zabójcami smoków, rzeczywiście szukają smoka, słyszą historię, że gdzieś grasuje smok, wchodzą do jego leża, okazuje się, że to nie jest smok, że to jest iluzja przez kogoś rzucona i w tym leżu mieszka ktoś zupełnie inny.
No.
Jakiś mag, czarodziej, dość potężny.
Tak jest.
No i tutaj przechodzimy jakby do kolejnego punktu. Mamy przeciwnika i teraz tego przeciwnika gdzieś trzeba umieścić. Więc drugą rzeczą, nad którą mistrz gry musi się zastanowić, przygotowując walkę, jest lokacja. Bo lokacja będzie wyznaczała i warunkowała w jakiś sposób taktykę.
Teren.
Pierwsza rzecz to jest teren, mapa. Inaczej będzie się walczyło, jeśli gracze będą toczyć walkę w wąskim korytarzu albo w wąwozie. Tak? Tam jest duży ścisk, nawet jeśli próbujemy strzelać z dystansu, to prawdopodobnie walczący zablokują nam widoczność.
Ale z drugiej strony jest to bezpieczne dla graczy. Tak? Naprzód idą do wojownicy, z tyłu staje łucznik z czarodziejem, łotr nie pcha się do przodu, a inaczej jest, kiedy będą walczyć w miejscu, gdzie jest dużo wejść i wtedy czy pchać wojownika do przodu, czy może lepiej, żeby stał z tyłu i gdyby ktoś zaatakował z tyłu, z drugiej strony, z boku, żeby tam zasłaniał czarodzieja.
Mhm. Tu wracamy trochę też do tego, jaki jest cel naszego przeciwnika. Bo jeśli jego cel jest na przykład obrona, to prawdopodobnie też wybierze wąwóz, bo jemu wygodniej się w tym wąwozie bronić przed graczami. Być może atakować z góry dodatkowo.
Przeciwnik zna swój teren.
Zna swój teren. A zazwyczaj walczymy na terenie przeciwnika.
On wie, gdzie... Tak jest. Chyba że przeciwnik atakuje miasto, którego my bronimy, no to wtedy my znamy teren, ale przeciwnik zna tajne przejścia, różne ścieżki, miejsca dobre miejsca na zasadzki.
Tak, i tak jak wspomniałeś, na przykład otwarty teren znowu będzie też inną taktykę narzucał. Jeśli nie ma gdzie się skryć, zasłonić, prawdopodobnie będziemy dążyć do walki wręcz. Jeśli są jakieś zasłony, barykady, albo na przykład jest jakiś element terenu, który jest na podwyższeniu, to to już może sugerować, że może wejdę na podwyższenie, przeciwnikowi będzie trudno do mnie dojść, ja będę atakował z dystansu.
Ale z drugiej strony w tym przypadku, kiedy mamy na przykład wojownika czy barbarzyńcę nastawionego tylko i wyłącznie na walkę wręcz, trzeba uważać, żeby on nie był bezużyteczny podczas walki, bo to dla tego gracza będzie nudny.
Tak.
Chociaż w tym przypadku jest to dobre takie, jak to powiedzieć, tauntowanie,
Prowokowanie przeciwnika.
prowokowanie go do wyjścia z zasłony. No bo kurczę, ja jestem bezużyteczny, moi towarzysze są ostrzeliwani, oni, a co ja mam robić?
Dokładnie. Tak.
Ja jestem do walki i może ruszy, może go wyciągniecie.
Właśnie chodzi o to, żeby też różne tereny próbować i w różnych sytuacjach stawiać graczy. Rzeczywiście będą takie lokacje, w których to temu barbarzyńcy będzie trudniej, bo będzie mu trudniej skrócić dystans. Załóżmy, że stawiamy zwykłą jaskinię, a pośrodku jaskini przepaść i tylko jeden most. Przeciwnicy są po drugiej stronie, mogą do nas strzelać z łuków, trzeba przez ten most dojść, a być może jeszcze zanim przejść przez ten most, zanim oni ten most zdążą zniszczyć.
I wtedy będzie barbarzyńcy trudniej, a znowu będzie sytuacja taka jak ten korytarz, na przykład gdzie barbarzyńca rzuci się, zastawi cały korytarz swoją postawą i będzie ciął tych przeciwników jeden za drugim i wtedy on będzie bohaterem dnia.
Tylko że przeciwnicy mogą się schować za załom, gdzie będą walczyć tylko z barbarzyńcą, a czarodziej i łucznik, czy ktokolwiek inny będą bezużyteczni, bo nie strzelą z zakrętem.
Tak. No tak, skoro mam mapę, mam już tą naszą lokację, mam przeciwników, to pytanie jest teraz takie, co się na tej mapie dzieje.
Mhm. Dzieje.
Wspominałeś już o akcjach leża.
Mhm.
Chodzi mi o jakieś efekty. Mogą być takie efekty ogólne, które obejmują dany teren, czyli na przykład akcje leża, czyli że dany potwór ma nad tym miejscem jakąś władzę.
Władzę. Ale miejsce może samo w sobie żyć tak jak chce, tak? Czyli walczymy na morzu, są fale.
Tak. Pogoda. Właśnie wspominasz o takich rzeczach, ale na przykład pogoda ma znaczenie, bo jeśli jest mgła, jak trafiam na to miejsce, no to widoczność jest gorsza, też to jakąś taktykę promuje. W mgle nie widać za bardzo na dystans, więc strzelanie będzie utrudnione.
Może wieść taki wiatr tak mocny, że będzie znosić strzały.
Tak? W D&D jest nawet zasada, która mówi właśnie o tym, że opisana w podręczniku Mistrza Podziemi, który możecie teraz już nabyć, ona wspomina, że przy dużym wietrze albo przy słabej widoczności ataki z dystansu rzucamy z utrudnieniem.
To prawda. Może być ciemność, może padać deszcz, może być błoto na tyle głębokie, że twoi gracze będą wolniej się poruszać, tak?
Dokładnie, trudny teren, gruzy. Nie mówię już o jakichś na przykład sadzawkach z lawą, z kwasem czy z innymi rzeczami, które oprócz tego, że są przeszkodą, to jednocześnie mogą zadawać obrażenia.
Może być coś niespotykanego, typu trzęsienie ziemi. Czy kiedyś walczyliście w trzęsieniu ziemi? To by było epickie, tak? W środku góry wulkanu, który ma zaraz wybuchnąć.
Na latającym statku.
No ale o, właśnie. Którym zarzuca.
Więc <laughs> na lewo i prawo, albo balon, albo ten balon, który utrzymuje ten statek, nagle pękł.
No właśnie.
I wy razem z tym statkiem spadacie, bo przeciwnicy akurat zaatakowali. To są efekty takie ogólne, które obejmują daną lokalizację, mają wpływ na wszystkich, ale mogą być też takie elementy czy efekty, z którymi gracze mogą wchodzić w interakcję. Na przykład pułapki, które zastawił przeciwnik.
Mhm.
Gracz gdzieś idzie i nagle okazuje się, że tam była siatka rozłożona, ona go złapała i teraz on zamiast walczyć musi się wpierw tej siatki wyswobodzić.
Wydostać, tak.
Albo jakieś wilcze doły.
Mhm. Może być zapadnia, która przetransportuje gracza do zupełnie innego pomieszczenia, z którego on będzie musiał gdzieś tam znaleźć wyjście, albo gdzie będzie toczyć się druga walka.
Dokładnie. Ja lubię też czasem dawać elementy, które, bo wiemy, pułapki, wilcze doły to zazwyczaj dają przewagę przeciwnikom. Ja czasem lubię dawać takie elementy, które dają przewagę też graczom.
Mhm.
Czyli na przykład walczymy w jaskini i w trakcie walki mówię, że oni widzą, że jeden z tych stalagnatów jest ukruszony i lekko się chyboczy. Jeśli oni załapią wtedy ten element, to może domyślą się, że warto go popchnąć na przeciwnika. Zazwyczaj takim elementem daje dosyć konkretny, duży damage obrażenia, większe niż gracze mogą normalnie zrobić.
Obrażenie.
Właśnie jako taką niespodziankę, jako taki jakby prezent od mistrza gry.
Czasami strzelenie z łuku w żyrandol, który jest nad przeciwnikiem, da lepszy efekt niż strzelenie z łuku w tego przeciwnika.
Tak, to może też skłonić, jeśli parę razy to zastosujesz, oczywiście nie w każdej walce, bo stanie się to nudne, to gracze będą szukać tych elementów właśnie w ramach takiej ciekawostki rozwiązania walki w nietypowy sposób.
I będą to bardziej epickie walki, tak? Z wykorzystaniem terenu. Jest w karczmie, podrzuci stół, już ma zasłony, tak? Rzuci krzesłem w przeciwnika, ma pociski.
Skrzynia wypełniona oliwą, którą można, a raczej beczka wypełniona oliwą, którą można rozlać i podpalić, albo w jakichś bardziej współczesnych settingach dynamit, czy beczka wypełniona prochem. To wszystko są rzeczy, które można właśnie w ten sposób wykorzystać. Dać graczom do zrozumienia, to jest element dodatkowy, który może wykorzystać na swoją korzyść.
A gracze chcą takie rzeczy robić, chcą czuć się wyjątkowi. Patrzcie, jak udało mi się rozwalić taktykę mistrza gry, jak ja zrobiłem lepiej niż cała reszta pozostałych graczy, którzy tylko strzelali z karabinów, a ja wziąłem tą beczkę prochu czy cokolwiek, gaśnicę, rzuciłem gaśnicę, strzeliłem w nią, wybuchła.
Tak, no gracze chcą, żeby walka to była coś więcej niż tylko to ja go tnę, żeby tam były też jakieś emocje, jakieś większe, lepsze, ciekawsze interakcje bardzo często. Więc skoro mamy już przeciwnika, lokację, teren i efekty, które tam występują, no to kolejna rzecz, która według mnie jest ważna, to rozmieszczenie ludzi na tej mapie.
Mamy teren,
Mamy już mapę, wiem, co się będzie działo, ale teraz jak rozmieszczamy ludzi, szczególnie na początku walki, bo to też ma znaczenie. Tak jak powiedzieliśmy, jeśli mamy otwarty teren i rozmieścimy graczy w dużej odległości od przeciwników, to wiadomo, że początkowo walka będzie toczyła się na dystans, bo będą musieli
a walczący wręcz będą starali się w miarę możliwości dostać, chyba że będą się liczyli, że ktoś z tyłu podleci do nich jeszcze.
ten dystans skrócić. Tak? Albo, chyba że tak. Z drugiej strony przeciwnicy wiedzą, że jest ten dystans, mogą próbować i widzą, że ktoś próbuje skrócić, będą mogli próbować też się wycofać, mogą próbować utrzymać ten dystans cały czas, żeby jak najdłużej walczyć z dystansu, jeśli to jest ich preferowana taktyka.
Tatarzy w dzikich polach.
Dokładnie, na przykład. Albo jakiś snajper.
Jakiś snajper. W dzikich polach nie było snajperów.
Ale może... Nie?
Nie.
Myślałem, muszkiet taki. Dobrze. Cyberpunk 2020.
Tak jest. Michał Selke.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Ale można sobie wyobrazić też taką sytuację, którą opisałeś wcześniej, że gracze są w sali, w której jest wiele drzwi, czy w jaskini, w której jest wiele korytarzy i z tych korytarzy nagle wybiegają gobliny. Są osaczeni, atakują ich ze wszystkich stron. Ta sytuacja jest zupełnie inna niż ta, którą wcześniej przedstawiliśmy.
Tak, twój wojownik może w pierwszej rundzie pobiec do przeciwników i nagle musi się wycofać, bo tam właśnie goblin wpadł z tyłu na czarodzieja i go rąbie w plecy maczugą.
Dokładnie, dokładnie. Ale tutaj ciągle teoretycznie można było zrobić taką sytuację, że jeśli masz kilka osób walczących wręcz, one teoretycznie starają się zasłonić tych strzelców, a strzelcy ze środka strzelają. Ale może być taka sytuacja, Że na przykład przeciwnik wyskoczy ci pośrodku grupy. W D&D jest Bullet, taki znany potwór,
Jest jeszcze Ankheg, tak?
dokładnie, który może się wykopać dosłownie spod ziemi i nagle pojawić się w środku grupy.
Może to być troglodyci też mają takie umiejętności. Może spaść na nich z góry, tak? Walczą, nagle wywerna. Trzecia siła wywerna do nich z góry.
Pająk.
Płyną statkiem kraken na nich z dołu, tak?
Więc tutaj nagle stawiamy sytuację, odwracamy sytuację. Ja tak jak wcześniej gracze byli okrążeni, to nagle gracze okrążają przeciwnika, ale przeciwnik przez to, że w takiej sytuacji często ma zaskoczenie, w pierwszej chwili może parę ataków w zwarciu wykonać.
Przeciwnik chciał być w środku między tymi czarodziejami.
Prawdopodobnie tak. Jemu to jest na rękę.
Dał się radę podkopać i pyk.
Graczom niekoniecznie.
Atak znikąd, atak ninja.
Ostatni element, o którym już trochę wspomniałeś, no to skoro już mamy walkę zaplanowaną, zaprojektowaną, wiemy mniej więcej, jak to się będzie działo, no to teraz pytanie, czy są jakieś niespodzianki? Co się wydarzy na przykład w drugiej rundzie walki, czego żadna ze stron się nie spodziewa? Wspominałeś o trzęsieniu ziemi. Może jaskinia nagle zacznie się walić. A może pojawi się trzeci wróg, tak jak opowiadałeś, wywerna, smok, który akurat przelatywał i chciał zapolować i widział, tutaj jakaś grupka się kotuje na środku polany. Idealny cel.
Skorzystam, nie?
Skorzystam.
Tak jest. Może być, że będą walczyć w budynku, w karczmie, karczma nagle stanie w płomieniach i trzeba to uciekać, czy walczyć.
Czy walczyć?
Może przeciwnik będzie chciał nas w środku zabarykadować, tak?
Co robimy?
Albo my jego.
Statek może zacząć tonąć. Na początku było wszystko pięknie, ładnie, a nagle on zaczyna nabierać wody i teraz też się zastanawiamy, co robić.
I kraken, nie?
I kraken. To według mnie główne elementy, nad którymi trzeba się zastanowić. Oczywiście być może jeszcze wymyślicie coś swojego, ale myślę...
Może być tak, że twoi gracze będą zaskoczeni, bo będą obozować, tak? Czy przeciwnik zrobi na nich zasadzkę podczas drogi, ale może być w drugą stronę, to oni zaskoczą przeciwnika.
Mhm.
Gobliny w jaskini nie są cały czas w gotowości, tarcze, dzidy i kurcze oszczepy, tylko sobie tam gotują, rozmawiają, śpią i nagle twoi gracze wpadają na przeciwnika z korytarza, zanim przeciwnik zareaguje, zabiją ich 5, 6 i dopiero wtedy reszta goblinów da radę. Twoi gracze będą kombinować, których goblinów w pierwszej turze lepiej zabić, a których sprawić, żeby później byli, tak?
Dokładnie. Jest naprawdę bardzo wiele możliwości, żeby przygotować ciekawą walkę. My przedstawiliśmy tutaj kilka rzeczy, które według nas są istotne i ważne, na które trzeba zwrócić uwagę. No ale tak naprawdę ten świat jest wasz. Używajcie swojej wyobraźni, kombinujcie.
Róbcie wyjątkowe starcia i wyjątkowe przeciwników.
Tak. Wykorzystujcie do perfekcji sztukę wojny.
Tak jest, sztuka wojny Sun Tzu. Nigdy nie atakuj pod górkę. Dzięki wielkie za oglądanie. To tyle na dzisiaj. Zapraszam na kolejne odcinki Warsztatu Mechanicznego i na kolejne filmy To ja go tnę. Subskrybujcie nasz kanał. Piszcie w komentarzach, jakie tematy chcielibyśmy, żebyście Chcielibyście, żebyśmy poruszyli zarówno w warsztacie mechanicznym, jak i w innych filmach. Śledźcie nas na mediach społecznościowych i wspierajcie na Patronite, gdyż dzięki Wam możemy Wam dostarczać materiały najlepszej jakości, a patroni, tak jak m.in. Szymon, mają pewne bonusy wynikłe z bycia patronami. Dzięki wielkie i do zobaczenia.
Pozdrawiam.